Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Oto jak prezentuje się skład Lechii Gdańsk. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Na moje oko wyjdą ustawieniem 1-5-4-1, Jacku.
Też tak sądzę. To sugerowałoby, że solidnie zabezpieczą tyły, ale też w razie potrzeby mogą łatwo przejść do bardziej ofensywnego ustawienia. Wystarczy, że boczni obrońcy włączą się do ataku. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało ostatecznie na murawie.
Rusza więc pierwsza połowa. Prostopadłe podanie, szansa. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją.
Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze złapał piłkę. Naprawdę wspaniałe zachowanie.
Tracą piłkę. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Flavio Paixão potrafi odcisnąć piętno na przebiegu spotkania. Czy dziś będzie podobnie?
Ten zawodnik z pewnością jest w gazie. 3 gole w ostatnich 3 meczach mówią same za siebie.
Wrzuca piłkę w pole karne. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Ma piłkę na skrzydle. I co teraz? Popatrzmy. Dośrodkowanie w pole karne. Nic z tej akcji już nie będzie. Błąd i strata Lechii. Oskar Zawada dostał piłkę. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Gdańszczanie tracą piłkę. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. Zawada? No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania, a z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Maciej Gajos. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Do Flavio Paixão. Szansa teraz na wyrównanie. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Po tej akcji widać, że stracony gol nie podłamał ich morale. Zespół ruszył natychmiast do przodu i nie musiał długo czekać na wyrównanie.
Mamy wynik remisowy. 1-1. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Bardzo inteligentna gra w obronie, znowu mają piłkę. Lechia utrzymuje się przy piłce mimo faulu. Sędzia nie wstrzymuje gry. Lechiści ładnie przesuwają się z piłką w tej akcji. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
Aktualny wynik to 2-1. Zawada. Błąd i strata Lechii. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? No i po ataku dobra interwencja.
Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę. Tyle że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Atak na piłkę skuteczny, ale ta wychodzi na rzut rożny.
Na 11 metr z rogu. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Fajnie, naprawdę fajnie wyglądał Flavio Paixão w tej pierwszej połowie, Jacku.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo mają jak w banku.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Uderza Paixão! Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Daleka piłka z rogu. Niepewnie teraz to zagrywa, chyba chciał to wybić daleko. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Zawada. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Szansa na wyrównanie. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. To może być wyrównanie. Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Flavio Paixão. Matras na swoim miejscu. Łatwo przechwycił podanie. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Będzie miał okazję do wrzutki. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Strata piłki teraz.
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Flavio Paixão. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Oskar Zawada. Adresatem podania teraz Oskar Zawada. Kuciak broni bez najmniejszych problemów. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Jeszcze niedawno nie postawiłbym na nich złamanego szeląga. Uparcie dążyli jednak do wyrównania i dokonali tego. Czyżby to akcja, która miała zdecydować o zwycięstwie lechistów w ostatnich sekundach tego spotkania? Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Dośrodkowanie w pole karne. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. I teraz dobra okazja do kontry. Jest podanie, jak to się rozwinie? Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Ma 90 minut nie przyniosło nam rozstrzygnięcia. Zaczynamy więc pierwszą połowę dogrywki. Czy może teraz doczekamy się przełomu? Zawada. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Centra mierzona pod bramkę. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Traci piłkę po tym wejściu. Oskar Zawada. Dobre podanie. Ciekawe, co z nim zrobi. Oskar Zawada dostał piłkę. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Okazja na prowadzenie. Ale nic z tego. Górą bramkarz.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Poszedł odważnie do przodu. Obrońcy jakby zaskoczeni. Strzela, ale obok bramki. Może innym razem. Zaczęliśmy drugą połowę dogrywki. Czy kogoś stać będzie tu na jeden rozstrzygający zryw? Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Błąd i strata Lechii. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale.
Lechia coraz bliżej pola karnego. Obiecujący jest ten atak. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.